Pora na szybki przegląd kolekcji Zielony Zakątek do The Sims cztery. Hitem tej kolekcji są dodatkowe, ukryte wersje okien do szklarni. Z tym pakietem kolekcji budowanie szklarni stało się jeszcze łatwiejsze. Wystarczy wybrać odpowiedni pokój z gotowych pomieszczeń, następnie dorobić dach i wybrać styl, który pojawia się wraz z tymi kolekcjami, dodać zielone wykończenie dachu, które pojawiło się w darmowej aktualizacji, a także dodatkowe ozdoby dachu. I gotowe! Mamy naszą szklarnię. To, co zwróciło moją uwagę, to dodatkowe wersje okien do szklarni. Oprócz zwykłego szkła mamy też taką siateczkę i wersję z podzielonymi oknami. Mamy też cegłę z mchem, no i wszystkie te ogrodnicze ozdoby. Ja uwielbiam ogrodnictwo w The Sims cztery, dlatego to jest moja ulubiona kolekcja. Mamy małe doniczki, jakieś stoliczki, tutaj różne wykończenia, kwiatki, lampy, konewki, jakieś dworki z ziemią i wiele, wiele więcej. Także całość wygląda bardzo przyjemnie. A na deser ten oto taki wiatraczek, który faktycznie ma animację i cały czas się kręci.